Честь, вітаю вас на черговій лекції від Un Polish. Сьогодні ми з вами поговоримо про ті речі, які рідко трапляються десь на курсах, але ті, без яких в побуті щось собі порадити, буде прям дуже складно в Польщі. Наприклад, такі фрази, як: от, кран капає, так, пралка пищить, лампочка перестала світити, і тому подібні речі. Це звичайні речі з нашого щоденного життя, якісь клопоти, які потрібно ще й пояснити польською. А ми, може, знаємо слово лампочка або може знаємо святити, але як це поєднати? Сьогодні говоримо саме про це. Така звичайна щоденна польська база нашого життя і неприємності нашого життя. Поїхали. Розділ перший говоримо про все, що пов'язане власне з лампочками, електрикою і світлом. Так, перша фраза припаліла що жарувка. Przypaliła się żarówka C, perychoriowa lampuczka. Przypaliła się żarówka. Jeśli się żarówka przypaliła, to musimy ją wymienić. Muszę wymienić żarówkę, ja muszę zamienić tę lampuczku. Muszę wymienić żarówkę. Muszę wymienić, no nie, bo nie ma światła w łazience. Nie ma światła w łazience C, vaniny światła. Nie ma światła w łazience. A może po prostu wywaliło korki? Wywaliło korki, wybyło e, propkę, tak? Wywaliło korki, wybyło probkę. Czy bezpiecznik się spalił? Bezpiecznik się spalił, co jest chori w Bezpiecznik się spalił. Czajnik, kawowarka i różne elektropręgody. Czajnik się spalił, czajnik zhorił, to, to więc się rije. Czajnik się spalił. Skąd to wiemy? No bo czajnik nie grzeje wody. Czajnik nie grzeje wody, czy po prostu coś nie grzeje wody, co nie podgrzewa wody. Ekspres do kawy przecieka, kawowarka procikaja. Ekspres do kawy przecieka, kawowarka procikaja. To urządzenie nie działa, ten prylat nie pracuje. To urządzenie, urządzenie co budzi jaki prylat, nie działa, nie pracuje. Polsko, jak coś, coś nie pracuje. Jakieś przykład? Mówimy, nie działa. Nie mogę go włączyć. Ja nie mogę jego wimknute. Co za zawodno? Nie mogę to c wimknute to włączyć. Nie mogę go włączyć. Na przykład, czajnik. Wanna, kran, woda, kran cieknie, kran tecze albo kapa je, kran cieknie. Zepsuł się prysznic. w duż. Zepsuł się prysznic. Нема теплої води. Немає теплої води. Нема теплої води. Заблокувала ще спучка. Заблокувала Це заклинило злив в туалеті. Ви тиснете, а воно ще не тисне. Щось ще заткало. Щось ще заткало, щось забилося. Унітаз, раковина, що завгодно. Заткати забитися. Муша задзвонити до хитравліка. Підсумок цього всього. муша зателефонувати до сантехніка. Муша задзвонити до хитравліка. Pralna maszyna, wybranie. pralka nie działa, pralna maszyna nie pracuje, nie, pracuje, pralka nie działa. Ona nie odpompowuje wody, nie odpompowuje wody, co nie zlewa jej wody. Nie mogę otworzyć bębna przez to, ja nie mogę, przez kryty baraban, nie mogę otworzyć bębna. Zgubiła się skarpetka, Co też problemy z pralką, zawsze, zgubiła się skarpetka, zgubiła skarpetka. Откужач ще за чов це пилосос десь дестряг, якщо він у вас робот, або він не працює, щось за... запнулося, так? не працює. Кухня щось десь зламалося, вилилося і так далі. Пікарня Кніджава. Пікарня Кніджава це духовка не працює. кухенке – Це я залила кухонну поверхню. Woda, się na podlogę, woda, się na підlogu, woda wylała się na podłogę, woda wylała się na podłogę, woda wylała się na podłogę. Mikrofalówka nie grzeje. Mikrochwylowa pitch nie rije, nie pracuje. Mikrofalówka nie grzeje. Zgubiłam pokrywkę. Ja zagubiłam kryszku. Zgubiłam pokrywkę. Spaliłam obiad. Spaliłam obiad. Zgorił win. Spaliłam obiad. Zrobił się dym. Powno dymu w chati. Zrobił się dym. Medli. Remont nie trybnięci. Zepsuło się krzesło. Zepsuwa się stileci. Zepsuło się krzesło. Co nie oznacza jeszcze termin przydatność Chcę w to Krystal proszę jak jakiś tak? Co oznacza jeszcze e, win? Polował się. Szafa się nie domyka. Szafa się nie domyka. Szafa nie zakrywa się do pięcia. Urwała się klamka. Urwała się klamka, co widzirwała jest Klamka, dworna różka. Drzwi się zacinają. Drzwi się zaczynają te dweri zatynające, zajedają drzwi, tak? że są one nie zakrywają nie Drzwi się zaczynają. Muszę przekręcić śrubę, muszę zakręcić gwint. Muszę przekręcić śrubę. Nie mam pojęcia, jak to naprawić. Ja ma mam pojęcia, jak chcę zrobić to. Nie mam pojęcia, jak to naprawić. Dostawka pakowania i wspłamań Paczka przyszła uszkodzona, posyłka przyszła poszkodzona. Paczka przyszła uszkodzona. Brakuje jednej rzeczy. Czegoś brakuje, Coś Wam od nie przesłali. Brakuje jednej rzeczy. Co się mało w transporcie? Co się mało w transporcie? złamało się podczas transportowania, podczas dostawki? Chciałabym czy chciałbym to zareklamować? Ja chcę podać reklamację, to ja chcę podać skargę, powrót towar. Proszę o zwrot pieniędzy, proszę повернуcie koszty. Proszę o zwrot pieniędzy. No i duże życiowe, nie zamawiałam tego, ja цього не замовляла. nie zawlałam. To nie mój adres це nie moja adresa. Загальні фрази, плюс кого покликати. Що можемо сказати власнику квартири або майстру, який прийшов до нас на виклик. Ми можемо сказати, що ще запсуло, szafa się zepsuła, kran się zepsuł, що завda. Coś się, się zepsuło, coś złamało. Potrzebuje pomocy. Mnie potrzebna dopomoga. Potrzebuje pomocy. Może pan, czy może pani na to spojrzeć? Może Może pan, czy może pani na to spojrzeć? Hydraulik to u nas santechnik polski. No bo od słowa hydrauliczny, to to woda, coś z wodą powiązane, tak? Elektryk, odpowiednio elektryk. Fachowiec to bądź jakiś majster, fachowiec jakiejś swojej sprawy. I administracja to administracja, na przykład budynku. Дуже дякую вам за перегляд цього відео, за те, що додивилися до кінця. Дуже сподіваюся, що воно вам сподобалося, і основне, що воно буде для вас корисним. Я сподіваюся, що у вас нічого не буде ламатися. Я вам цього бажаю, і не потрібний був гідравлік чи електрик. Але в будь-якому разі, ну ніхто від з нас від цього не застрахований, і раз та два за життя, та все рівно воно трапиться. Тому дуже сподіваюся, що фрази будуть корисними. Бажаю вам успіхів, бажаю, щоб нічого не ламалося. І, і підписуйтесь на онполі, щоб не загубити наступні відео. А якщо маєте якісь цікаві класні історії, то залишайте їх в коментарях. Буду рада з вами поспілкуватися. Дякую і до зустрічі.